To, co my postulujemy, to jest oczywiście po pierwsze rozmowy, po drugie zmiany. Ja uważam, że chociażby otwarcie kwestii układów zbiorowych jest jak najbardziej możliwe, tylko pod warunkiem, ja tylko przypomnę osobom, które nas słuchają, w polskim prawie dzisiaj układ zbiorowy może tylko poprawić z punktu widzenia pracownika, a pogorszyć z punktu widzenia pracodawcy to, co jest zapisane w kodeksie pracy. Jeśli chcemy, że, żeby na poziomie zakładów takie umowy zbiorowe powstawały, no to musimy sobie zostawić możliwość właśnie dialogu, to o czym tutaj rozmawiamy, i takich rozwiązań, które z jednej strony będą pracownikowi poprawiały warunki, a z drugiej strony być może pogarszały je w innym miejscu. Praca zdalna jest podobnym przykładem. W Kanadzie, gdzie wprowadzono pracę zdalną właśnie w związku z pandemią, rozwiązano ją, uwaga, w warunkach kanadyjskich poprzez odpis podatkowy dla każdego zdalnego pracownika w wysokości czterystu dolarów kanadyjskich. Jeśli my dzisiaj mówimy o kilkuset złotych miesięcznie dla zdalnego pracownika w Polsce, bo są takie pomysły ryczałtowe, no to wiadomo, że, że, że tego nasza konkurencyjność nie wytrzyma, więc generalnie rzecz biorąc, zmiany, które pewnie najszybciej, to, to praca zdalna, zmiany i, i oczywiście cały czas cywilizowanie rynku pracowników zagranicznych. I drugie, otwarcie rozmów na temat umów czy układów zbiorowych, natomiast no, one musi być otwarte rzeczywiście w takim, w takim duchu zaufania, który myślę między pracodawcami i, i, i związkami zawodowymi dość łatwo znaleźć, natomiast w tym, pewnie do tego jeszcze wrócimy, w tym dialogu kłopotem jest dzisiaj ta trzecia strona, czyli ta strona rządowa, która, która dość, powiedziałbym, instrumentalnie traktuje tą instytucję, którą jest Rada Dialogu Społecznego. No i nie wiem, czy tu jest rozwiązanie, czy Rada Dialogu jest miejscem na, taką, na takie porozumienie, czy to raczej powinien być tak zwany dialog autonomiczny, czyli dyskusja między nami, pracodawcami, a związkami zawodowymi, bo po stronie państwa myślę, że takiego zainteresowania z wyjątkiem premiera Gowina nie widzę.